Radio Orthodoxia.
Na antenie Radio Orthodoxia gościmy dziś ojca Andrzeja Bołbota, proboszcza parafii Świętej Męczennicy Aleksandry w Stanisławowie, dekanatu warszawskiego. Sława Jezusu Chrystu, Ojcze.
Sława na wieki.
Z ojcem Andrzejem, ze względu na trudną sytuację i uwarunkowania obostrzenia, w jakich znajdujemy się obecnie, łączymy się drogą telefoniczną, ale mam nadzieję, że słuchacze swoich radioodbiornika będą nas słyszeć bez większych zakłóceń. Ojcze Andrzeju, niesiecie posługę duszpasterską w niewielkiej parafii na terenie województwa mazowieckiego, w bliskim sąsiedztwie stolicy Warszawy, ale oprócz tych najważniejszych obowiązków duszpasterskich pełnicie wiele też innych funkcji. Czy możecie radiosłuchaczom powiedzieć, jakie to funkcje?
Ojcze Jarosławie, wszyscy radiosłuchacze Radio Orthodoxia, pozdrawiam z pierwszym tygodniem Wielkiego Postu. Jak ojciec wspomniał, to prawda, jestem proboszczem niewielkiej, ale rozległej terytorialnie diaspory północnego Mazowsza. Przy naszej parafii funkcjonuje też pierwszy wybudowany po II wojnie światowej prawosławny dom opieki społecznej Betania, którego jestem dyrektorem. W 2019 roku na spotkaniu założycielskim Stowarzyszenia Bractwo Świętego Ognia członkowie założyciele powierzyli mi funkcję prezesa zarządu głównego tegoż stowarzyszenia.
Ojciec wspomniał o Stowarzyszeniu Bractwo Świętego Ognia, którego jest prezesem. To bardzo ważna, odpowiedzialna funkcja. No i stowarzyszenie, które powstało, na pewno też ma za zadanie sprawowanie wielkich, odpowiedzialnych rzeczy i funkcji. Proszę podzielić się z nami, słuchaczami, informacjami o swoim stowarzyszeniu, powiedzieć, jakie cele statutowe w swym złożeniu bractwo podejmuje.
Sama idea powstania stowarzyszenia to rodziła się ona już od wielu lat, ale trzeba było czasu, zmagań z przeciwnościami losu, wiele rozmów, spotkań z ludźmi, którzy będą tworzyć to dobre dzieło bezinteresownie, z pełnym zaangażowaniem i oddaniem. Powiem tak, nie było to proste. Oczywiście z pomocą Bożą, ale przede wszystkim dzięki błogosławieństwu i wsparciu naszego zwierzchnika Cerkwi Prawosławnej w Polsce, jego eminencji metropolity Sawy, stowarzyszenie powstało i zostało zarejestrowane 7 stycznia 2020 roku.
Był to taki przełomowy czas w działalności, początkowy, i statutowa działalność bractwa jest wielokulturowa. I tutaj przede wszystkim w naszej działalności wielokierunkowej skupiamy się na promocji przede wszystkim naszej tradycji, kultury prawosławnej na terenie naszego kraju, ale też zasięg mamy i poza granicami kraju. Edukacja, aktywizacja młodych ludzi, młodzieży, promocja zabytków naszej architektury sakralnej, dbanie też o pomniki, cmentarze, ale też organizowanie pielgrzymek do świętych miejsc, działalność charytatywną oraz wydawniczą.
Czyli działalność wielopłaszczyznowa, ale chyba największym i najważniejszym przedsięwzięciem Bractwa Świętego Ognia jest zorganizowanie i dostarczenie w Wielką Sobotę Świętego Ognia, błagodatnego ognia z Jerozolimy do Polski. Ojcze, powiedzcie, jak od strony logistycznej i organizacyjnej wszystko to przebiega.
Tak, największym przedsięwzięciem przede wszystkim i priorytetowym naszego stowarzyszenia jest organizacja pielgrzymki po święty błogosławiony ogień. Jest to jeden z trudniejszych etapów przygotowawczych, można powiedzieć, stowarzyszenia, ponieważ wiąże się to z wieloma sprawami technicznymi, ale też i organizacyjnymi. W tym przypadku trzeba uzyskać niezbędne zgody, trzeba mieć możliwości ku temu przede wszystkim finansowe, ponieważ musi być specjalnie wyczarterowany samolot. Oczywiście zezwolenie władz państwowych i to ze strony też, powiadamy, władze państwowe naszego kraju, ale też i Izraela. To bliżej oczywiście świąt Wielkiej Nocy, tak, Paschy Chrystusowej. To wszystko się odbywa. Jest to czas trudny, ponieważ wtedy przeżywamy nabożeństwa duchowo-wielkopostne, przygotowujemy się i trzeba wielu też później wyrzeczeń ku temu.
Czyli pogodzić obowiązki i duszpasterskie, i organizacyjne związane z właśnie wylotem po święty ogień, no to jest naprawdę nie lada wyzwanie i ze strony was, organizatorów, duże poświęcenie.
Naszą rolą i zadaniem jest właśnie, jak wspomniałem na początku, zaangażować się, daniem bezinteresownie pełnić naszą posługę. Pomimo osób, które są i duchownymi, tak, ale też i osoby świeckie, które też w tym czasie chcą uczestniczyć w nabożeństwach i w spokoju się modlić w Wielkim Poście.
Zdradzę naszym radiosłuchaczom, że ojciec Andrzej już 10 razy brał udział wraz z delegowanymi hierarchami naszej cerkwi z Polski właśnie w pielgrzymce do Jerozolimy w Wielką Sobotę, kiedy dokonuje się rokrocznie ten wielki cud. Ojcze, opowiedzcie, jak to wygląda tam na miejscu, właśnie w Bazylice Grobu Pańskiego, jakie temu towarzyszą emocje i przeżycia i czy tak naprawdę jesteśmy w stanie opisać to swoimi słowami.
Same przebywanie w miejscu, gdzie Pan nasz Jezus Chrystus Został za nas ludzi zamęczony, ukrzyżowany, złożony do grobu. Tam, gdzie znajduje się dzisiaj Bazylika Zmartwychwstania Pańskiego, to błogosławieństwo. Tak ktoś powiedział, przytoczę to jest z mojej rodziny. Bowiem szczęśliwy jest ten, kto będzie z naszej rodziny w Ziemi Świętej. Same przebywanie to już jest błogosławieństwo, jak wspomniałem wcześniej, natomiast wiedza człowieka o Bogu opiera się na objawieniu Bożym, naturalnym i nadnaturalnym. Jak to się opisuje często w różnych pismach, ale też i w samym cudzie Świętego Ognia, naturalne, wszechobecne i wieczne, a umysł to największa mądrość i wszechwiedza, a moralna to świętość i sprawiedliwość i miłość. Sam fakt, iż tam Chrystus złożono do grobu i w tym czasie światło, które okazało się początkiem zniewolenia śmierci, daje nam możliwość przeżywania tego szczególnego miejsca. Będąc tam, niejednokrotnie starałem się szukać znaków różnych, tak jak to czynią ludzie, którzy przybywają do Ziemi Świętej, a szczególnie w Wielką Sobotę, kiedy nie tylko z Polski, ale z wielu krajów naszych prawosławnych przybywają tam pielgrzymi. Świątynia jest wypełniona cała po brzegi. Wszyscy w wielkim oczekiwaniu. Niekiedy się słyszy różne okrzyki już o zmartwychwstaniu, Chrystus Anesti, Chrystus Woskresie, w różnych językach. Nasi bracia chrześcijanie, prawosławni, Arabowie nawet okrzykują. Wygląda to może, czasami widzimy w telewizji bardzo tak nieciekawie, tak? Ale moment tego, kiedy człowiek skupiony jest na modlitwie, oczekiwaniu, może go rozproszyć. I z taką z wiarą, pobożnością przeżywa to w jakiś sposób i odczuwa ten moment i znaki może są widoczne. Ja szczególnie sam zauważyłem tylko moment, kiedy ten ogień nie parzył. Sam to doświadczyłem, umywając się w tym ogniu. Po raz pierwszy to czyniłem, ale też i widziałem pielgrzymów, którzy to czynili. Więc moment sam i przeżycie jest tak naprawdę opisany w wielu opisach, ale też my zamieściliśmy taki specjalny biuletyn informacyjny na stronie naszego bractwa z opisów patriarchów i ludzi, którzy przez wieki uczestniczyli w tym cudownym zejściu świętego ognia błogosławionego. Każdy miał możliwość być w tym miejscu i sam poczuć tą wielką siłę благодатnego ognia.
Ojciec tu przed chwilą wspomniał o tym, że na samym początku przez te kilka, kilkanaście minut ten ogień nie zachowuje się tak jak każdy inny ogień, to znaczy nie pali i nie parzy. I że można się umywać, prawda, broda, włosy, tak, wszystko możemy umywać i żadnego śladu poparzenia, rozumiem, że nie pozostawia po sobie.
Tak, widziałem Greków, Rosjan, Serbów, którzy to czynili, a nawet z naszych pielgrzymów w każdej naszej delegacji zawsze uczestniczył ktoś z ramienia naszego Kościoła prawosławnego w Polsce. Byli to duchowni, biskupi, osoby świeckie niejednokrotnie i sam byłem świadkiem jednego takiego wydarzenia, kiedy jeden z naszych duchownych nagrywał kamerą samo zejście Świętego Ognia i rozdawanie później go bezpośrednio od patriarchy. Ktoś od dołu trzymał świecę, gdzie kamera była tak praktycznie w ogniu i na kamerze nie było żadnego śladu, czy to zapalenia, czy uszkodzenia tego zewnętrznie.
Mhm.
Także to jest pewne świadectwo, że nie tylko człowiek jako ciało człowieka, ale też i elementy, które są, nie podlegały zapaleniu. Zresztą z opisów i przekazów nigdy nie doszło do żadnego pożaru w świątyni bezpośrednio, kiedy schodził ogień święty.
No tak, a przecież tak jak ojciec powiedział, są tak naprawdę tysiące w tym momencie wiernych ludzi w tej świątyni, którzy w różny sposób no, zachowują się, oczekując na zejście, a tak jak tu przed chwilą powiedzieliście, nie doszło nigdy do jakiegoś no, zapalenia, podpalenia kogokolwiek.
Tak, no oczywiście policja, która reguluje całym przebiegiem i ruchem, tak nadzoruje, jest przygotowana na wypadek pożaru, tak, który by się odbył. Natomiast no, nigdy przez 10 lat, jak byłem, nie użyli gaśnicy, które każdy z nich przy sobie posiada, więc to o czym świadczy. Także ja przez 10 lat będąc, nigdy nie zauważyłem, nie widziałem żadnego pożaru podczas zejścia. Mało więcej powiem, że kiedyś, kiedy przywiozłem chyba bodajże po raz pierwszy lub drugi ten ogień, dostarczyliśmy do Polski, do zwierzchnika naszej cerkwi, jego eminencji metropolity Sawy w Warszawie, a później każdy do naszych diecezji, parafii i między innymi do mojej parafii. Więc jak rozdawałem ogień i świece, które były, ludzie mówili, że ten ogień nie parzy. Czyli nie tylko moment, ale niektórzy z wiarą, pobożnością podchodzili do tego, że ten ogień ma inne światło, inaczej świeci i nawet ci ludzie, którzy tak oczekiwali na ten ogień długi czas, mówią, że on nie parzy i umywali się nawet w naszej świątyni tym ogniem.
Cud świętego ognia, błagodatno ognia, czyli te fenomenalne takie zjawisko, no, którego, tak jak powiedziałem, chyba swoimi słowami nawet trudno jest nam opisać, wyrazić. Trzeba po prostu to zobaczyć, dotknąć. No a ojciec miał tą możliwość bezpośrednio bycia w tym świętym miejscu i naocznym bycia świadkiem no, momentu zejścia. Ojcze, ja bym jeszcze chciał poprosić was, żebyście troszeczkę powiedzieli o samym momencie, kiedy, prawda, patriarcha oczywiście w procesji przychodzi, prawda, do grobu. Grób oczywiście wcześniej jest wiadomo, że sprawdzany przez jakąś powołaną komisję, gaszone wszystkie lampadki, sprawdzane, czy tam nie ma pozostawionego jakiegoś źródła światła, typu zapalniczki, zapałek, później zamykane są pieczęcie, prawda, kładzone. Opowiedzcie nam tak bardziej, bo wy to widzieliście, byliście tam naocznym świadkiem, my to znamy tylko właśnie z opisów, z relacji innych. Natomiast wy bezpośrednio to dotknęliście. Na pewno to będzie dla nas, dla wiernych Cerkwi Prawosławnej bardzo, bardzo ciekawe i pożyteczne.
Ja może na początku powiem o samym przybyciu do Ziemi Świętej, do miasta Jerozolimy i później do Bazyliki, kiedy uczestniczymy w nabożeństwie piątkowym, z piątku na sobotę w nocy. Ono jest nieco inne w tradycji greckiej <clears throat> Kościoła niż u nas, natomiast jest bardzo wyjątkowe, uroczyste, ze śpiewami kanonu, tak, już Paschy. Sama, powiedzieć, Wielka Sobota i oczekiwanie to jest najtrudniejszy moment chyba w życiu każdego pielgrzyma, bowiem dostanie się do bazyliki graniczy często z cudem dla zwykłego pielgrzyma.
Mhm.
Delegacje mają to czasami ułatwione, bo no oficjalnie, ale też bywały przypadki, że osoby były niewpuszczone.
Mhm.
Dlatego to oczekiwanie jest takie trudne. A samo uczestnictwo później to też oczywiście, kiedy przychodzi patriarcha, kiedy jest ubierany we wszystkie swoje szaty biskupie, jest później procesja z duchownymi, z wiernymi, uroczysta wokół Bazyliki Grobu Pańskiego, Golwukli, gdy wchodzimy i później moment przejścia do ołtarza, widzimy to oczywiście często na nagraniach, gdzie obserwujemy w telewizji, kiedy patriarcha właśnie zdejmuje z siebie praktycznie wszystkie szaty, zostaje tylko w jednej szacie i wchodzi z dwoma pękami świec, po 33 do grobu, tam gdzie modli się.
Mhm.
I niejednokrotnie ta modlitwa jest wydłużona, czasami jest krótsza. No i ten moment właśnie przez chwilę jest taki moment ciszy. On jest bardzo krótki. Wtedy, kiedy się pojawia ten właśnie ogień święty, kiedy jest patriarcha, przekazuje to do przedsionka, tam gdzie patriarcha ormiański oczekuje na ogień, a później wychodzi z świecami i każdy chciałby jak najszybciej, żeby ten ogień otrzymać, odpalić od świec patriarchy, tak, i zanieść go, biegną do swoich domów, ci miejscowi, którzy są, a każdy też chce się temu ogniu umywać. I oczywiście odpalić do lampy jak najszybciej, wtedy wszyscy przemieszczają się, żeby ten ogień święty w lampach dowieźć na lotnisko i do wszystkich krajów, które delegacje przyjechały. Żeby zdążyć przed Wielkanocą, właśnie przed Paschą, do naszych krajów i do naszych domów, że ten ogień poprzez nabożeństwo to został dowieziony do naszych domów.
Tak jak ojciec powiedział troszeczkę wcześniej, ku temu jest wyczarterowany specjalny samolot, to znaczy samolot, który może przewozić takie no, niebezpieczne, nazwijmy to, materiały, no bo wieziemy ogień, żywy ogień mimo wszystko. Czyli to też no, musi być specjalna jakaś spełniona procedura, prawda?
Właśnie z tym wiąże. No, samolot specjalnie wyczarterowany, ponieważ przewozi materiały niebezpieczne, otwarty ogień, tak, w lampie oczywiście jest zapalony, ale to są procedury, gdzie no oczywiście lotnictwo cywilne udziela specjalne zgody, zezwolenia osoba, która przemieszcza się w danego kraju, też musi być zgody tego kraju.
Osoba, która jest upoważniona, ma odpowiednie przeszkolenie i oczywiście wie, jak postępować na wypadek, ponieważ nie wszyscy oczywiście odzwierciedlają to, że to święty ogień, który może on teraz nie parzy, dojść do jakiegoś wypadku.
Ojcze, uchwałą Soboru Biskupów naszej Cerkwi Prawosławnej w Polsce ustalono na dzień 21 marca, to jest ta niedziela najbliższa, czyli pierwsza niedziela Wielkiego Postu, Triumf Prawosławia, ogólną metropolitalną kolektę na wsparcie tego dobrego, zbawczego dzieła, czyli na tą pielgrzymkę do Jerozolimy, ażeby móc i w tym roku też w tym świętym miejscu ten ogień, prawda, otrzymać z błogosławieństwem i nam tu właśnie do Polski dostarczyć. Ojcze, całe to przedsięwzięcie, tak jak powiedzieliście, jest bardzo trudne i bardzo złożone i wy na pewno najlepiej wiecie, jako organizator, współorganizator. Nie tylko od strony, prawda, takiej logistycznej, różnych spraw załatwiania, dokumentów, no ale też jest, no nie ukrywajmy, potrzeba środków i dużych środków finansowych. Jak tą właśnie niedzielę będzie kolekta? Powiecie, bo są jakieś też biuletyny dodatkowe, jak to będzie przebiegało, wyglądało w naszych świątyniach?
To znaczy, może powiem tak, że udało nam się zorganizować w tych trudnych czasach, które mamy w 2020 roku i dostarczyć do kraju, do naszej cerkwi ten święty ogień oczekiwany. To było to bardzo trudne, ale dzięki pomocy władz państwowych, tak, naszego kraju, też Izraela i samorządowych, a przede wszystkim dzięki też i ludziom dobrej woli, tak, i takim, którym zależy na tym, tak, wspomagali to i udało nam się to zorganizować. Koszty naprawdę są duże. Ja nie będę tu mówił teraz o jakie to są koszty, bo to nie o to chyba chodzi. Natomiast chodzi, że prosiliśmy w tym roku na Niedzielę Prawosławia, zwróciliśmy się jako stowarzyszenie, które zresztą Jego Eminencja błogosławił, do Soboru Biskupów, ażeby przez kolektę ogólnometropolitarną można było wspomóc stowarzyszenie w tej przygotowaniu i organizacji pielgrzymki po Ogniu Świętym. I dlatego Sobór Biskupów na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu Triumf Prawosławia wyznaczył kolektę. Już działa strona internetowa naszego stowarzyszenia pod nazwą www.holylight.org.pl i oczywiście wydaliśmy z krótkiej pracy roku 2020 taki biuletyn informacyjny stowarzyszenia. W tym numerze mamy o powstaniu Stowarzyszenia Bractwa Świętego Ognia, o wstąpieniu Świętego Ognia i inicjatywy i akcje, które przeprowadzaliśmy. W większości to były akcje takie charytatywne przed Wielkanocą, szycie też maseczek. A większość akcji nie udało się z racji tych trudnych czasów zorganizować. Mogliśmy więcej oczywiście w tym kierunku coś zrobić. No i oczywiście za pośrednictwem strony internetowej można się dowiedzieć też troszkę o naszym stowarzyszeniu. Jest tam też w wersji elektronicznej nasz biuletyn informacyjny. Część biuletynu została przekazana w wersji papierowej do cerkwi tutaj u naszych, więc tam też zachęcam ci, którzy będą uczestniczyli w nabożeństwie, mogą nabyć te biuletyny w naszej parafii. Może nie we wszystkich, ponieważ nie udało się nam dostarczyć do wszystkich parafii, ale poprzez radio, poprzez internet możemy się zapoznać z naszą działalnością i zobaczyć, co zrobiliśmy do tej pory, w krótkim czasie, co nas czeka dalej. A przede wszystkim dowiedzieć się troszkę więcej z opisów o cudzie Świętego Ognia, bo nie każdy być może się zainteresował, wiedział, także zachęcam, ażebyśmy się mogli bardziej zainteresować tym największym, można powiedzieć, nie tylko takim, jak to ojciec powiedział, czy niektórzy opisują fenomenem, to cudowny fenomen wyjątkowy, cud Świętego Ognia, który i wstąpienie Świętego Ognia. Więc warto, wydaje mi się, poczytać, zainteresować się, żebyśmy znali swoją tradycję prawosławną z pokolenia na pokolenie, żeby przekazywać to wszystkim dla młodych ludzi, dla młodzieży, żeby oni żywo w tym uczestniczyli, bo to jest, można powiedzieć, nasza przyszłość.
Tak jak ojciec tu teraz przed chwilą powiedział, cud świętego Ognia jest to najlepsze świadectwo i dowód naszej prawosławnej wiary i tego, prawda, że Pan Bóg rokrocznie pokazuje nam namacalnie o tym, że oto, prawda, ma miejsce to największe zbawcze w dziejach historii ludzkości wydarzenie, czyli Jego zmartwychwstanie. Ogień, myślę, że o tym nam przypomina, o tym świadczy i akurat to też jest ważne, uważam, schodzi w Wielką Sobotę, w przededniu Paski, kiedy nasza cerkiew, cerkiew prawosławna, według kalendarza juliańskiego, to największe, najważniejsze święto świąt obchodzi. To też takie bardzo ważne.
Tak, ja chciałbym podziękować, jeśli można, dzisiaj na antenie Radio Orthodoxia, za pośrednictwem radia. Przede wszystkim dziękuję Wszechmogącemu Bogu za ten szczególny dar, że my jako wierni Kościoła Prawosławnego w Polsce, dzięki ludziom dobrej woli, możemy rokrocznie dostarczyć ten święty ogień do naszych świątyń, naszych domów, w naszym kraju, ale też tym ogniem się dzielimy się z naszymi braćmi <clears throat> chrześcijaństwem, rzymskimi katolikami. Często oni też zabierają ten ogień do swoich domów, który nie tylko jest tradycją. Zachęcamy, ja przede wszystkim zachęcam, ale zachęcamy jako stowarzyszenie wszystkim tym, którym sercu jest bliskie przeżywanie i posiadanie świętego ognia. I z tego miejsca chciałbym się zwrócić tak z prośbą o wsparcie organizacji przywiezienia do naszego kraju tej wielkiej uświęcającej świętości. A tak na koniec to zachęcam też wszystkich tych, którzy chcieliby się otworzyć na stowarzyszenie nasze i to w różnym zakresie, z różnymi formami, inicjatywami, czy też wsparciem takim logistycznym, technicznym, dobrym nawet słowem. Zapraszam serdecznie, jesteśmy otwarci na działanie, ponieważ nasza działalność jest skupiona na przewiezieniu Ognia Świętego, ale też, jak wspomniano na początku, wielozakresowa.
Dzisiaj dziękuję za tą możliwość, że mogłem porozmawiać i powiedzieć chociaż pokrótce. Mam nadzieję, że jeszcze będzie możliwość więcej o tym mówić, kiedy uda nam się przeżyć Wielki Post. Dlatego dzisiaj życzę, niech dobry Bóg wszystkim nam błogosławi na kolejne dni Wielkiego Postu.
Bardzo dziękujemy, Ojcze, za te życzenia i pozdrowienia. Ja myślę, że w imieniu własnym i też wszystkich naszych radiosłuchaczy, ale też wszystkich wiernych naszej Cerkwi Prawosławnej w Polsce złożymy też na wasze ręce, na Ojca, też takie podziękowanie i to z głębi serca wypływające, dlatego że wy już od tylu lat podejmujecie ten wielki trud, to wyzwanie organizacji, przygotowania, później odbycia tej pielgrzymki na miejsce do Jerozolimy i później transportu z powrotem do Polski. I mało tego, to jeszcze też tu w Polsce staracie się, żeby, tak jak to było powiedziane wcześniej, z lotniska, z Warszawy jak najszybciej ten święty ogień trafił do poszczególnych parafii, diecezji. I tak naprawdę to myślę, że w całej Polsce ten ogień wcześniej czy później, ale dociera i jest nie tylko w parafiach, ale nawet w domach naszych wiernych. Także Ojcze Andrzeju, bardzo Wam dziękujemy za to i życzymy, żeby Wszechmogący Pan Bóg dodawał Wam sił w tej pracy, zawsze Was wspierał, błogosławił Was. Matka Boża miała Was w swojej opiece i żebyście, nie bacząc na wszelkie trudności, przeciwności, zwłaszcza teraz, w tym bardzo trudnym okresie, takim złożonym, gdzie mamy wiele obostrzeń, na wiele rzeczy nie możemy sobie pozwolić, żeby doszło do skutku i w tym roku wasza pielgrzymka do tego świętego miejsca, by móc znowu radować się razem wspólnie ze wszystkimi wiernymi w dniu Wielkanocy, posiadając ten święty, благодатny ogień. Спаси вас, Господи, Отче, на много я вам лета и всего доброго.
Dziękuję bardzo, ojcze Jarosławie. Ja jeszcze raz podkreślam, dziękujemy przede wszystkim Panu Bogu za tą możliwość i to wszystko w Jego działaniu Bożej pomocy i naszego zwierzchnika Cerkwi, Jego Eminencji Metropolity Sawy, tak i wierny nasze Cerkwi, którzy modlą się o to wszystko, żeby to otrzymać. I tak na koniec to podziękowanie to się należy wszystkim tym, którzy biorą w tym wkład. Mój wkład w tym jest tak naprawdę znikomy, ponieważ ja jestem duchownym, służę Bogu i cerkwi, i ludziom, jeżeli można. A tak na koniec to chciałem powiedzieć, że w tamtym roku 2020 to ku zdziwieniu można powiedzieć, bo że nasz święty ogień w Polsce dotarł w różne zakątki. Tu tylko tak przypomnę, że Łódź, Rzeszów, Wrocław, Kętrzyn przed północą, czyli przed Paschą był, więc postarajmy się i w tym roku, jak Bóg nam błogosławi, pozwoli, żebyśmy mogli dowieść do naszych diecezji, parafii, domów. Niech ten ogień święty i благодать zawita dla wszystkich nas. Spasi Gospod.
Спаси Господи, Отче. Dziękuję bardzo.
Radio Orthodoxia.